To pōdź sam, pōdź, pōdź sam! Kurde, niy denerwuj mie. Chciałaś widzieć matka na obrotach na żywo? To mosz sam. No, pōdź, patrz. Ty! Ale ôna niy wyglōndŏ na pięćdziesiąt. Ty, niy, niy. Tak maks czterdzieści. Ale niy, niy pięćdziesiąt, niy, niy. No, ty.
Ludzie sie patrzōm. No ludzie sie patrzōm.
A ludzie sie... Ty, bo to trza zaczōńć beceć. Jak zaczniesz beceć, to ôni cie stōnd niy wydupiōm. Wyj, wyj. Dej. Kurde. Godałach ci, żebyś dźwiynki wyłōnczyła. To niy, no. Dej no mi ta chusteczka, żeby sie wypłokać, no. To ino mōm. Kurde noga. Sraj taśma mi dŏwŏsz. Coś ty chciała iść za kostnica stolca ôddać. No. Takŏ fajnŏ tiktokerka, no. Kurde, zacznij płakać, bo nŏs richtig stōnd wygnajōm. No, no. Ty, ale no my jōm tak hejtowali, ale ôna tako wcale chyba źle niy wyglōndŏ. Niy, niy. <laughs> Nawet ôd nij kot przilŏz na jij pogrzeb, ty zobejrzyj sie. <laughs> No, kota jajach.